Dzień dobry. Witaj w podcaście Turkusowe Poranki z Syreną. Ja jestem Syreną, która chciałaby Cię otulić błękitem. A dzisiaj chciałam z Tobą porozmawiać o włosach. To znaczy o tym, jak zmiana fryzury może wpłynąć na nas energetycznie, o tym, jak różne historie z włosami z dzieciństwa wciąż mogą na nas oddziaływać i o tym, jak możemy potraktować zmianę fryzury jako część rytuału przejścia. Dzisiaj nagrywam w miejscowości Mister Bianco, koło Katanii na Sycylii, w ogrodzie mojego znajomego, a ponieważ jest taki nieprzyjemny, zimowy sycylijski dzień, czyli 13 stopni i deszcz, to otulać nas będzie dźwięk deszczu, wiatru, ale może też usłyszysz trochę ptaków. Zapraszam do słuchania. Zacznijmy od kontekstu, czyli skąd w ogóle wziął się pomysł na ten temat. Wynika on z tego, że jestem w tej chwili na wyprawie intencjonalnej na Sycylii, którą sobie nazwałam Przebudzenie do życia w pełni, obfitości, lekkości i przepływie. I ona jest tak jakby częścią rytuału przejścia z energii śmierci do energii życia. To znaczy cały mój ostatni rok i właściwie 3 z przerwami były sponsorowane przez energię śmierci i już bym tak chciała się z nią pożegnać i przywołać więcej energii życia. No, częścią tego pożegnania jest to, że się wyprowadziłam z tego domu, w którym tak dużo tej śmierci było. Mój luby sprzedał to mieszkanie i w tej chwili weszliśmy w tryb przygoda, tryb tułaczka. I ja zazwyczaj, kiedy przechodzę w tryb przygoda, w tryb podróżowania, to zmieniam fryzurę. Zaplatam warkoczyki i jest to najczęściej spowodowane celami pragmatycznymi. Jest mi łatwiej o takie włosy zadbać, one się nie niszczą. Ja mam loki, które bardzo trudno jest utrzymać w ładzie i nie chcę ze sobą tachać tych wszystkich odżywek, szczotek, bo ja lubię podróżować lekko i wygodnie. No i to chroniło moje włosy przed dredzeniem się. Mam część dreadów tam pod spodem, ale na wierzchu wcale ich nie chciałam mieć. Więc zaczęło się to od takich pragmatycznych celów, ale odkryłam coś takiego, że kiedy zaplatam w taki sposób te moje włosy, coś się we mnie zmienia. Że nagle dostaję jakby jakiejś mocy, jakbym nagle właśnie przeprogramowała swoją mentalność na tą odwagę, na to, że ja w tej chwili jestem gotowa do eksplorowania, ja w tej chwili jestem gotowa na to, żeby zadziewało się coś nowego, niespodziewanego, nie potrzebuję tak dużo bezpieczeństwa jak normalnie. No i energia kobieca, no bo to mi też przedłuża włosy. A ja mam potrzebę czasami, żeby właśnie tak się czuć bardziej kobieco i manifestować to przez długość włosów. I stąd się wzięła ta moja refleksja na temat tego, jak fryzura zmienia nas.
Podzieliłam się z tą refleksją na Instagramie, na Facebooku i dzięki temu zebrałam też kilka historii waszych. Kilka osób do mnie napisało, w jaki sposób fryzura wpływa na ich samopoczucie. Kilka osób podzieliło się swoimi historiami z teraz, ale też z dzieciństwa, co te fryzury kiedyś w dzieciństwie im robiły. I o tym chciałam dzisiaj właśnie porozmawiać. Fryzura jest niesamowicie istotna dla człowieka we wszystkich kulturach ludzkich. Fryzura jest właśnie częścią statusu społecznego i jest właśnie częścią rytuałów przejścia. Takim najprostszym rytuałem przejścia, jaki jest znany w naszej kulturze słowiańskiej, były postrzyżyny, czyli to, że w okolicach 7 roku życia chłopiec przechodził z wychowania matki na wychowanie ojca i towarzyszyło temu obcinanie włosów. Wcześniej do tego 7 roku życia się nie dotykało jego włosów, one sobie rosły. I właśnie koło tego 7 on przechodził taką inicjację na mężczyznę, można by powiedzieć. Dziewczynki też nasze, polskie, słowiańskie, też miały taki swój rytuał i to były zapleciny, czyli zaplatało się dziewczynkom warkocze. Mniej więcej to towarzyszyło okresowi dojrzewania, jakim jest pierwsze miesiączkowanie. Znak, że dziewczynka staje się już panną. No i później dziewczyny nosiły warkocze albo rozpuszczone włosy, a kiedy przychodził ślub, no to następował kolejny rytuał oczepiny. Często był związany z obcięciem włosów panny młodej, a potem założenie czepka i już od tej pory mężatka nie odsłaniała swoich włosów. Od tej pory częścią jej życia stawał się czepek albo chustka, która była dość istotnym też wyznacznikiem społeczności, do której należała, bo wzór chustki też był dosyć istotny sposób wiązania chustki. W innych regionach różnie się wiązało, co wiem z książki Chłopki, którą bardzo, bardzo polecam, ponieważ jest jedną wielką terapią traumy rodowej dla nas kobiet, więc jeśli nie czytałaś, to sięgnij po nią. W bardzo wielu kulturach w ogóle obcinano włosy kobietom po zamążpójściu lub je chowano właśnie pod chustami czy perukami, czy hijabami. Ale tak wracając do nas, kobiet współczesnych, to ja chyba nie znam ani jednej kobiety, która by kiedyś nie zmieniła fryzury pod wpływem tego, że chce coś zmienić w swoim życiu. Że ona teraz chce coś nowego. I nieraz słyszałam taki żart, o, masz nową fryzurę, czy zmieniasz faceta? <laughs> Czyli to często właśnie taki rytuał po zmianie statusu związku. A jedna z dziewczyn, która do mnie napisała, opowiedziała, że ona zmieniała fryzurę przy każdym porodzie. I to mnie też zaciekawiło. To dla mnie oznacza tak jakby to dziecko nowe wnosiło coś nowego do jej życia. Wnosiło jakąś nową energię i ona przez to stawała się też troszkę jakby kimś nowym. I teraz ona już te dzieci ma trochę odchowane, wróciła do swojej poprzedniej fryzury. Do fryzury sprzed wszystkich tych ciąż. Do fryzury, kiedy ona była młodą dziewczyną. To jak o tym słyszałam, przyszło do mnie coś takiego, że to jest jak powrót do siebie troszeczkę, że już się zrobiło tą ważną rzecz, jaką jest wychowanie dzieci i teraz mogę się skupić na sobie. Po rozwodach kobiety też często zmieniają fryzurę. Sama kiedyś po rozstaniach też zmieniałam fryzurę, kolorowałam sobie włosy. Miałam <laughs> bardzo różne kolory na mojej głowie i swojego czasu nosiłam rude loki, taką burzę ognistą loków. I ja pamiętam, że to wtedy miało na celu dodawanie mi energii jakiejś życiowej i seksualności. Ja w ten sposób na przykład pokrywałam swoje deficyty kobiecości. Po czym się okazywało, że przez to dawałam inne sygnały. Nie pokazywałam tego, kim ja tak naprawdę jestem, tylko tym, jak ja bym chciała być postrzegana. To też wiemy nie z subkultur młodzieżowych, że dzieciaki robią sobie te fryzury, irokezy, dredy, żeby być postrzeganym w jakiś sposób, że mam taki, a nie inny charakter, że przynależę do takiej, a nie innej grupy. Ale często w ten sposób maskują też to, co tak naprawdę w nich jest. Przykładem takim fajnym też zmian włosowych jest mój brat, własny, osobisty, który jako dziecko miał po prostu obłędne, przepiękne blond sprężynki. To po prostu był amorkiem, aniołkiem, wszyscy się nim zachwycali. No ale jak wchodził w ten wiek nastoletni, no to miał przerąbane u dzieci. Bo dzieciaki po prostu strasznie z niego szydziły, go wyzywały od Chopina. I on przez to bardzo miał obniżone poczucie wartości przez tą fryzurę, przez jakiś czas, a potem zaczął ją doceniać. To był mniej więcej chyba czas, kiedy wyjechał do Krakowa, przyszedł do mnie do szkoły teatralnej i po prostu moi koledzy reżyserzy chodzili dookoła niego zachwyceni, zdziwieni, że czemu ja go nie wykorzystuję do swoich różnych scen teatralnych, do egzaminów, że przecież z taką głową, z taką twarzą, z taką fryzurą to on powinien robić zawrotną karierę. No wyglądał ciekawie. No i ludzie w tym Krakowie obracali się za nim, dziewczyny za nim wołały, przychodziły na tą samą stronę ulicy, żeby powiedzieć mu, że ma super fryz. I on doznał takiego szoku, że to się może ludziom podobać. I od tamtej pory troszkę bardziej tak nosił tą głowę dumniej, tą fryzurę, a potem jak zmienił szkołę, to już tam było wszystko okej. No ale w pewnym momencie ściął te włosy. Powiedział, że dlatego, że one przysłaniają jego osobowość. I coś w tym było, ponieważ wszyscy zwracali uwagę na jego fryzurę, a nie na to, kim jest. I on od tamtej pory faktycznie swoją osobowość bardzo mocno eksponował, przestała być zakrywana przez te włosy, chociaż bardzo żal tych włosów. Inną taką historią jest też, którą opowiedziała mi jedna z dziewczyn, że kiedy ona właśnie była po jakimś tam rozstaniu i wchodziła w taką fazę eksploracji siebie, wyciszenia, nie wiem, czy to dobrze pamiętam, takie vipassany, tak jakby wstąpiła trochę do klasztoru, można powiedzieć, do ashramu weszła.
Że wtedy ogoliła te włosy. I to jest bardzo częste kulturowo, że osoby, które są w tym momencie właśnie duchowym, ścinają włosy, mnisi ścinają włosy, właśnie golą, że w jakiś sposób oni w tym momencie stają się bardziej czyści. I też widziałam właśnie dużo kobiet, które ścinają włosy, często jako chęć odcięcia się od tego wszystkiego, co było wcześniej. Że na przykład wyszły z domu, który był bardzo toksyczny i teraz zaczynają dorosłe życie i one zaczynają od tego, że golą głowę. I że te nowe włosy wyrosną z nową energią życiową. W kulturze indyjskiej mamy bardzo różne kasty, bardzo różne grupy społeczne. Każda ma swoją w ogóle politykę, że tak powiem, włosową. Kiedyś usłyszałam u jakiegoś guru, nie wiem, chyba Sadhguru albo jakiegoś innego, który mówił o tym, że nie należy w ogóle obcinać włosów, chyba że... I on wtedy mówi konkretną datę z konkretnym księżycem, jaki jest tam na niebie i że wtedy właśnie nie traci się tej energii, bo według niego jak się obcina włosy, to traci się swoje siły życiowe. Zresztą podobnie jak dobrze nam znana historia Samsona z Biblii, który po tym jak mu obcięli włosy, to stał się takim słabym człowiekiem. No to ten guru też tak uważa, ale jeżeli się obetnie właśnie pod wpływem tego konkretnego księżyca, to że właśnie wtedy się przejmie jego energię i nie utraci się tych swoich sił życiowych. Zaś hinduscy kapłani Rishi, oni wystawiają swoje włosy na działanie promieni słonecznych. I oni w ten sposób zbierają tą energię ze słońca i dokarmiają swoją energię kundalini, tak się ładują. A wieczorem zaś przy świetle księżyca szczotkują te włosy i w ten sposób stymulują szyszynkę, czyli znowu kundalini. Fryzury były też bardzo ważne dla wojowników w bardzo różnych kulturach. Na przykład dobrze znamy właśnie tę fryzurę Irokeza, która miała za zadanie straszyć inne plemiona podczas walki. Aztekowie też specjalnie się jakoś czesali przed wojną. Przed walkami w bardzo wielu kulturach po prostu jakoś podkreślano włosy, robiono makijaże i włosy straszące. Samurajowie mieli też specyficzną fryzurę, która od razu mówiła, że ktoś jest samurajem. A zaś ucięcie koka samuraja było jak odebranie mu całej jego mocy i w ogóle traktowane jako banicja i wykluczenie społeczne. W ogóle właśnie odebranie komuś jego fryzury Było właśnie aktem upokorzenia, choćby samo skalpowanie czy golenie Żydów na łyso zawsze było właśnie tym odbieraniem komuś samostanowienia o sobie. No podejrzewam, że też tym właśnie było to obcinanie warkocza mężatce, że od tej pory ona już nie należała do siebie i właśnie odbierało się tą jej moc. Dlatego też właśnie to jakby przejęcie kontroli nad włosami jest takim aktem przywracania sobie mocy i samostanowienia, czy wyrazem buntu. Dla Afroamerykanów warkoczyki są bardzo istotne i bardzo często widziałam, że Afroamerykanki oburzają się na białe kobiety, które, tak jak ja, sobie zaplatają warkoczyki. I troszeczkę nie zdawałam sobie z tego sprawy, jak to ważne jest dla nich kulturowo, dopóki nie usłyszałam o tym, skąd pochodzi fryzura cornrows. To są takie warkoczyki, które są zaplecione bardzo, bardzo blisko skóry. Ta fryzura powstała w czasie handlu niewolnikami, kiedy Afrykańczycy byli transportowani przez Atlantyk, kazano im golić głowy ze względów teoretycznie sanitarnych. No ale w ramach buntu wiele osób po prostu zaplatało te włosy w te warkoczyki tuż przy głowie, czyli już takie niekoniecznie potrzebne do ścinania. I to właśnie był ten ich wyraz protestu przeciwko niewolnictwu i odbieraniu im ich własnej godności. A więc ten temat włosów jest bardzo bogaty i fascynujący. I to jest materiał na całą książkę, a nie na jeden odcinek podcastu. W każdym razie, jeżeli odczuwasz jakąś nieodpartą potrzebę zmiany fryzury, to może ona coś oznacza. Kiedy następnym razem będziesz iść do fryzjera, zastanów się głęboko, co tak naprawdę chcesz zmienić w swoim życiu. Jaką energię chcesz przywołać do swojego życia? Po prostu idź do fryzjera z intencją. I tutaj taka mała anegdotka, która to obrazuje. Mój znajomy Marcin napisał do mnie maila właśnie z taką historią fryzurową, jak to mu został polecony bardzo dobry fryzjer w Londynie i on się do niego udał. I teraz przeczytam. To mu mówię, pan artysta, to proszę, swobodna ręka. Dopytywał mnie o wiele rzeczy, a ja mu nakłamałem, że na trąbce gram. Podjarał się. Ta fryzura to taka najoryginalniejsza była w moim życiu. Cud, miód, malina. Bardzo wszyscy do mnie wzdychali, patrząc na mnie, że och panie, jaka fryzura. Wniosek jest taki, że też możesz fryzjerowi zakłamać. To znaczy nie mówić mu, jeżeli oczywiście idziesz do fryzjera, któremu dajesz trochę swobody, a nie po prostu mówisz mu dokładne wytyczne, co ma zrobić. Ale jeżeli idziesz do fryzjera intencjonalnie i chcesz, żeby on coś ci dodał tej energii i mu chcesz zaufać, no to mu mówisz nie to, czym jesteś i czym się zajmujesz, tylko mówisz mu, do czego aspirujesz, jaką energię chcesz przywołać do swojego życia i być może, jeżeli to zdolny fryzjer, być może ci ją zaserwuje tą energię na tej głowie. Chociaż nie zawsze tak może wyjść.
Ja jako dziewczynka miałam dość duży kompleks krótkich włosów, nieładnej fryzury. Moja mama miała zaś przepiękne, bujne włosy do pasa, a czasami nawet i za tyłek. Ja jej bardzo tego zazdrościłam. I ile razy ja szłam do fryzjera i ja prosiłam o taką fryzurę. No ale fryzjer nie czaił, że ja chcę, żeby mi z krótkich zrobił długie. I mnie ścinał, po prostu jakieś cieniowanie włosów mi robił warstwowe, po których wyglądałam jak moja własna babcia. Więc pamiętam tą traumę trzynastolatki, która z taką fryzurą po prostu szła kiedyś do fryzjera po miesiącu, żeby mu bardzo podziękować, że zniszczył jej życie. No i w ogóle była taka historia, że moja mama miała też bardzo wybitną rękę do ścinania mi włosów, bo przez długi czas to ona mnie obcinała i po prostu jeżeli moja mama mnie obcięła, to te włosy nie chciały mi drgnąć, po prostu w ogóle nie rosły. W ogóle mi one wolno rosną, dużo wolniej niż przeciętnemu człowiekowi. To, że byłam uważana przez całe dzieciństwo jako chłopczyk, chłopczyca, mocno na mnie wpłynęło i do tej pory jest tak, że ja bardzo mocno kojarzę długość włosów właśnie z kobiecością. I w ten sposób, jak sobie doplatam te warkoczyki, to ja sobie dodaję właśnie tej kobiecości i dzikości, tej dzikiej kobiety w sobie. Można powiedzieć właśnie, że to, co żeśmy przeżyli w tym dzieciństwie związanego z włosami, jest bardzo, bardzo istotne i do tej pory na nas wpływa. Jedna z takich historii, którą się podzieliła też jedna z dziewczyn poprzez Facebook, było to, że też jej rodzice chcieli ją uchłopczyć. Moi to robili niecelowo, a jej bardzo chcieli mieć po prostu syna. Więc jej ciągle cięli włosy na krótko, a ona miała tam jakieś blizny po operacji, a dzieciaki wiadomo okrutne i po prostu ona dostawała wciry za tą fryzurę, jaką miała i za to, że miała te blizny. No dzieci bywały okrutne, więc stąd może być też dość mocna trauma z tego, jak nie przystawaliśmy do reszty grupy, jeżeli się wyróżnialiśmy fryzurą, to dzieciaki nie zostawiały po nas suchej nitki. Bardzo to na nas wpływa. Przyszła do mnie pewna klientka z takim dość mocnym tematem samostanowienia o sobie. Gdzieś ona podjęła bardzo mocną życiową decyzję o zmianie związku, ale troszeczkę się nie czuła w tym pewnie. Ja widziałam, że bardzo łatwo ją wybić jest z jej postanowienia i że ogromny wpływ ma na jej decyzję matka, że przez to ona wybrała nie takiego partnera, jakiego by tak naprawdę chciała w swoim życiu i potem podejmowała decyzję pod wpływem właśnie tego, co myślą inni, a szczególnie mama. I jak weszłyśmy w tą hipnozę regresyjną, to wyszło takie wydarzenie, które się wydawało jej wcześniej błahe, o którego w ogóle nie łączyła z tym. A to było to, jak mama wbrew jej woli obcięła jej włosy na garnek. Dziewczynka chciała mieć długie włosy, a po prostu mama wzięła garnek, taki upokarzający sposób po prostu ścięła te włosy na taką obrzydliwą, grzybową fryzurę. I jeżeli to było nie jedno wydarzenie, tylko jeżeli takich wydarzeń było więcej, podejrzewam, że to wydarzenie tylko to symbolizuje, no to jej samostanowienie o sobie w dzieciństwie zostało po prostu odcięte razem z tymi włosami. I dlatego uważam, że może warto się też temu przyjrzeć Możesz się temu przyjrzeć, jaka właśnie jest historia twoich włosów. Co się działo? Czy mogłaś mieć takie fryzury, jakie chciałaś w swoim dzieciństwie? A jak ciebie traktowano z tą fryzurą, jaką miałaś? Czy jako nastolatka zmieniałaś tą fryzurę po to, żeby coś zamaskować lub coś zamanifestować? Przyjrzyj się temu i zobacz, czy te rzeczy, które miałaś właśnie w tym dzieciństwie czy nastolenstwie, związane z fryzurami, czy one się jakoś objawiają w twoim życiu teraz. Więc z dzisiaj takie dwa wnioski właśnie. Jedno, przyjrzyj się historii swojej fryzury i zobacz, czy ona wpłynęła na twoje decyzje życiowe i na to, co jest w twoim życiu teraz, na twoje różne zachowania. Oczywiście chętnie ci w tym pomogę, to znaczy nie zmienię ci fryzury, nie jestem fryzjerką, ale chętnie cię wprowadzę właśnie w taką regresję, w której sobie możesz przebadać różne tematy. Niekoniecznie też fryzur, ale tych rzeczy, które wpłynęły na ciebie. I druga rzecz to jest rytuał przejścia. Jeżeli jesteś w takim momencie swojego życia, w którym chcesz dokonać jakiejś zmiany i masz jednocześnie nieodpartą potrzebę zmiany fryzury, to ta potrzeba nie jest od czapy, bo być może w ten sposób chcesz wzmocnić działanie tej swojej intencji. Więc zastanów się mocno nad tą intencją, jeżeli to jest w twoim życiu. Oczywiście rytuał przejścia w ogóle nie musi zakładać zmiany fryzury. To może być zupełnie cokolwiek innego. Kiedy mówię rytuał przejścia, to mam na myśli w ogóle wszelkie zmiany życiowe. To jest tak jak u mnie w tej chwili przeprowadzka, znaczy wyprowadzka, bo ja teraz nigdzie nie mieszkam, tylko się będę włóczyć przez najbliższy czas, bo tak chcę, chociaż nie wiem, czy mam ochotę zostać na Sycylii, jak tu tak zimno. Może pójdę szukać tej obfitości w moim życiu gdzie indziej. No, ale to może być zmiana pracy, to może być, kiedy jesteś w trakcie rozstania, rozwodu, czy chcesz wskoczyć na jakiś inny level w swoim biznesie. Cokolwiek takiego, co jest związane ze zmianą. I oczywiście można przechodzić te zmiany bez rytuałów, ale że te rytuały mają nam za zadanie pomóc przejść z tego stanu dawnego do tego stanu nowego, a nie tkwić bardzo długo w tym przechodzeniu, bo to też się może ciągnąć czasami. Więc jak chcesz sobie przyspieszyć, <laughs> no nie wiem, czy się da przyspieszyć, ale jeżeli jesteś na etapie, w którym chcesz zakończyć ten stan przejściowy i jesteś już gotowa na zmianę tej energii, to zrób sobie jakiś rytuał przejścia. I to nie musi być zmiana fryzury. No ale to jest też temat studnia bez dna, który mnie fascynuje w tej chwili, więc może jeszcze będzie się pojawiał. Ja w tej chwili kończę ten odcinek i wracam do domu, w którym w tej chwili jestem u mojego znajomego, żeby wleźć pod koc, napić się kawy i się troszeczkę ogrzać, bo zmarzłam. Życzę Wam ciepłej zimy i żeby ona zakończyła się w taki sposób, żebyście na wiosnę weszli zupełnie z nową energią, a jak chcecie jeszcze wcześniej, to wcześniej. Ja chcę wcześniej. Ja chcę wejść z nową energią w nowym roku, Sylwestra, w moje 45. urodziny. I tego mi życzcie, a ja życzę Wam. Do usłyszenia, Syrena.